Chcesz zobaczyć jeden z najpiękniejszych wschodów słońca w polskich górach? Chodź z nami na Babią Górę. O 3:00 wyruszamy z parkingu na Przełęczy Krowiarki i idziemy czerwonym szlakiem przez las. Droga od razu pnie się stromo w górę, a my idziemy tylko w świetle czołówek. Szlak nie ma żadnych utrudnień, ale jest dość wymagający kondycyjnie. Nie martw się, że będziesz tu sam. Na wschód słońca idzie co najmniej kilkadziesiąt osób. To raczej nocny korowód świateł niż samotna wyprawa. Po drodze las się przerzedza, a w oddali zaczynają pojawiać się pierwsze panoramy Beskidów oraz Tatry. Po około 2 godzinach i 5 kilometrach marszu stajemy na Diablaku, najwyższym szczycie Babiej Góry. Warto tu być chwilę przed wschodem słońca, żeby podziwiać, jak niebo stopniowo zmienia kolory, od głębokiego granatu przez róż i pomarańcz, aż po pierwsze złote promienie. To chwila, dla której warto było wstać w środku nocy. Pamiętaj tylko, żeby zabrać czołówkę, cieplejsze ubrania i rękawiczki. Na Babiej nawet latem może mocno wiać. I uwierz mi, kiedy staniesz na szczycie i zobaczysz budzący się cień, zrozumiesz, dlaczego nazywają ją królową Beskidów. A ty widziałeś już wschód słońca na Babiej Górze? Daj znać w komentarzu.